Lisie naprawianie. Zaczynamy!
Siema! Ej, chyba czas już zamknąć tą unitrę e, tego M D S-a, czy tam M trzydzieści szesnaście. Więc zostały mi tylko kondensatory, wylutujemy filtry, bo trochę brumi. Dziwne, bo tu mało używany magnetofon, jak yy, by co. I zamykamy obudowę. Czy u was też jest tak zimno? Czy też jeździcie na sankach? Macie jakieś fajne sanki? E, kupię. Zapraszam na film! No więc jest wszystko dobrze, ale na pewno chciałbym wam powiedzieć jedną fajną rzecz. Na kondensatorze C cztery czterysta siedemdziesiąt mikro na laminacie jest źle, źle opisana polaryzacja i po pierwszym włączeniu wybiło mi bezpiecznik, był stary jak świat, był zapyziały, zresztą widzieliście. I niestety spytałem sam siebie, na co ruszasz, jak się nie znasz? Co żeś znowu naodwalał? Po co ci to było? A mogłeś skończyć studia. No i skończyliśmy. Czy on nie jest śliczny?
Oczywiście, że jest śliczny. Niezwykle śliczny jest, fantastyczny jest, przeserwisowany, jest wyczyszczony, jest w ładnym stanie, jest w mym serduszku. Koniec serii M trzydzieści szesnaście. Zostaje jeszcze tuner, z którym tak naprawdę jako niesłuchający radia poważnie się zastanawiam, czy w ogóle się mu dobierać do bebeszków. Ale jeżeli ktoś by mi pomógł, to chętnie bym z nim coś zrobił. A tymczasem pozdro!
It's a good show.